Z nami dzisiaj drugi trener Stali Maciej Jarosz. Maciek, zaczynamy pierwsze treningi. Na dzisiejszych zajęciach ilu mamy zawodników?
Na dzisiejszych zajęciach mamy dwudziestu pięciu zawodników. Jutro dołączy do nas jeszcze trzech zawodników, także od jutra będziemy w komplecie.
Czyli dzisiaj, czyli trenujemy cały czas w komplecie, nie ma żadnych absencji na tą chwilę, jeśli chodzi o, o ubytki kadrowe.
Nie, na tą chwilę jest jedynie tak, że trzech zawodników dostało odrobinę dłuższy urlop, tak jak powiedziałem, natomiast nikt nie odszedł na ten moment z zespołu.
Mhm. Jak będą wyglądały najbliższe dni do tych pierwszych gier kontrolnych?
No, pierwsze trzy dni to są głównie testy motoryczne. Dzisiaj mamy trening wprowadzający, który ma nas przygotować do jutrzejszych testów. Jutro będą kompleksowe testy, moc, szybkość oraz wytrzymałość. W sobotę mamy jeszcze jeden trening. Natomiast no już przyszły tydzień to taki normalny mikrocykl zakończony grą wewnętrzną i w każdym kolejnym tygodniu gramy sparingi.
Mhm. Czy będziecie trenować jeden czy dwa razy dziennie?
We wtorki będziemy trenować dwa razy dziennie, natomiast w pozostałe dni raz.
Mhm. A trener Pietrzykowski kiedy dołącza do Was do sztabu?
No mamy nadzieję, że jak najszybciej, na ten moment to będzie piętnastego stycznia.
Mhm. A jak wygląda, jeśli chodzi o kwestię zmian kadrowych? Czy coś jest na rzeczy? Czy mamy dzisiaj jakichś testowanych zawodników na treningu?
Dzisiaj na treningu jest dwóch zawodników testowanych, natomiast jeżeli będą jakieś transfery do klubu, to tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli ktoś odejdzie, a na ten moment nikt nas nie opuścił.
Mhm. Mieliśmy zaplanowany termin na siedemnastego lutego, który nie był jeszcze przeciwnik ustalony. Czy już coś się wyjaśniło w tej kwestii?
Tak, jest potwierdzone, że ostatni sparring rozegramy z Radomiakiem Radom w Radomiu. To będzie próba generalna przed meczem z Ł K S-em.
Mhm. Mhm. A jeśli chodzi o te najbliższe e, dwa sparingi e, ze Starem Starachowice i Czarnymi Połaniec, mamy już ustalone jakieś godziny?
Mamy ustalone, że będą to godziny przedpołudniowe, dokładne godziny pojawią się na naszych social mediach na pewno, natomiast oba sparingi będą u siebie w Stalowej Woli.
Dzięki.